Co tak naprawdę wydarzyło się w pokoju sędziowskim, że po Grand Prix Arabii Saudyjskiej mieliśmy taki chaos związany z karą dla Fernando Alonso? Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta P L, witajcie serdecznie. Najważniejszym punktem dyskusji po Grand Prix Arabii Saudyjskiej okazała się kara dla Fernando Alonso, która została mu wymierzona za nieprawidłowe odbycie wcześniejszej kary e, związanej ze złym ustawieniem na starcie. O ile, jeżeli chodzi o ustawienie na starcie, no nie możemy mieć dużych pretensji, tam wyraźnie widać, że Fernando nie stoi tam, gdzie powinien, chociaż poka- pokazują się różne screeny mówiące i pokazujące, że inni kierowcy też mogli przesadzić, a to nie zostało wychwycone, no ale Fernando był na świeczniku startując z pierwszego rzędu. O tyle późniejsze wydarzenia no, sprawiają, że myślimy sobie, kto tam w ogóle jest w tym pokoju sędziowskim i czemu nie działa tak, jak powinien. Usystematyzujmy. Fernando Alonso podczas wyjazdu samochodu bezpieczeństwa na tor odbywa karę w postaci pięciu sekund. Te pięć sekund musi odbębnić w ten sposób, że podjeżdża na swoje stanowisko serwisowe. Nikt nie może pracować, oficjalnie tak mówią przepisy, pracować nad jego samochodem przez pierwsze pięć sekund. Dopiero po upływie tych pięciu sekund mechanicy mogą przystąpić do podnoszenia samochodu, zdejmowania kół, nakładania nowych kół i tak dalej, czy zmiany przedniego skrzydła, cokolwiek by nie robili, dopiero po upływie pięciu sekund albo dziesięciu sekund, jeżeli by to była kara dziesięciu sekund. Co się dzieje na dziewiętnastym okrążeniu? Fernando Alonso zjeżdża, no i wszyscy podbiegają, oczywiście zastygają w bezruchu, czekając na sygnał w słuchawkach. Minęło pięć sekund, ruszajcie. Ostatecznie Fernando Alonso będzie stał na tym stanowisku serwisowym osiem sekund i sześćdziesiąt pięć tysięcy i sześćdziesiąt pięć setnych, czyli osiem i pół sekundy ponad, i to było wystarczająco, jeżeli chodzi o czas tego odbycia tej kary. Tutaj nie było żadnych problemów takich jak na przykład w przypadku Estebana Ocona dwa tygodnie temu. Ale gdy wszyscy tak podbiegali tak żwawo do tego samochodu, mechanik z tylnym podnośnikiem uderzył, dotknął po prostu tego miejsca, tego pałąka, za który podnosi się samochód. Oczywiście to było tak, że on tylko podstawił, nie podniósł w żaden sposób tego pałąka, ale dotknął, rzeczywiście wyraźnie dotknął tego samochodu. Sędziowie nie wiedzieli, długo nie zauważali tego i jak czytamy w uzasadnieniu sędziów, co jest bardzo ciekawe, zostało to zbadane zarówno przez sędziów na torze, jak i przez taki specjalny panel kontrolny sędziów w Genewie. Został on utworzony dwa lata temu po wydarzeniach z Grand Prix Abu Dhabi dwa tysiące dwudziestego pierwszego, żeby jeszcze jakby wspomagać pracę sędziów na torze. I ani jeden zespół sędziowski, ani drugi nie zauważyli tego przewinienia. Dziwnym trafem Tak jakieś dwa trzy okrążenia po komunikatach dla George'a Russella z Mercedesa, że Fernando Alonso może mieć karę i żeby troszkę przyspieszył, żeby zredukować stratę poniżej pięciu sekund, dziwnym trafem F I A otrzymuje dowody, nowe dowody w sprawie od jednego z rywali Astona Martina, które to dowody pokazują właśnie, że ten mechanik z podnośnikiem wcześniej dotknął tym podnośnikiem samochodu Fernando Alonso. Sędziowie w swoim e, oświadczeniu i uzasadnieniu tej kary orzekli, że takie dotknięcie wyczerpuje znamiona pracy przy samochodzie, bo właśnie ta praca przy samochodzie jest zawarta w przepisach. No i co robią? Wymierzają Fernando Alonso karę. Ale uwaga, oni sami w tym komunikacie zaznaczają, że no zgodnie z przepisami powinna być to kara dyskwalifikacji Fernando Alonso. Tak, dyskwalifikacji, całkowicie, wymazania z wyników, tak jakby nie wystartował. Ale jednocześnie mówią, że uznaliśmy, że byłaby to zbyt ostra kara, dlatego Fernando Alonso dostaje dziesięć sekund, żeby po prostu spadł za George'a Russella, żeby jakkolwiek tę karę odczuł. Wydaje mi się, że przy rozpatrywaniu tej kary sędziowie troszkę mylnie, czy troszkę zbyt pochopnie byli pod, pod sugestią pewną tego, kto zgłosił to przewinienie Fernando Alonso. Ktoś im zasugerował, słuchajcie, ta kara no, nie została prawidłowo odbębniona, ponieważ tutaj było dotknięcie samochodu. Dotknięcie to oznacza, że mamy tu już pracę przy samochodzie, więc no, nie można uznać tej kary. Tak zapewne rywale, którzy zgłosili tę, to przewinienie, czy ten, ten fakt dotknięcia przez mechanika samochodu Fernanda Alonso, tak powiedzieli sędziom. No i sędziowie spojrzeli, nie spojrzeli pewnie nawet w przepisy, nie zastanowili się głębiej. Hmm, no rzeczywiście dotknął, czyli pracował, czyli mamy karę. No ale nie, no dyskwalifikacja to będzie za, zbyt ostro. Dajmy mu dziesięć sekund, spadnie za George'a Russella, wszyscy będą zadowoleni oprócz Lewisa, Lewisa Hamiltona. <clears throat> No ale tak nie do końca powinno być. Ponieważ Aston Martin, i tutaj naprawdę trzeba szacun im oddać i powiedzieć, że wykonali niesamowitą robotę. Aston Martin, jeszcze Mike Krack tuż po wymierzeniu tej kary, tuż po wyścigu, mówił, że jeszcze nie wiedzą, za co jest ta kara, bo przecież nie było żadnej pracy przy samochodzie i, i musimy to przeanalizować i być może będziemy składać apelację. Nie, niekoniecznie apelację, co right to review, czyli to prawo do ponownego rozpatrzenia sprawy w świetle nowych dowodów, które nie były dostępne sędziom podczas czy w, przed wymierzaniem. No, generalnie tutaj też nie zostało to wszystko spełnione, ponieważ Aston Martin dostał tę właśnie takie prawo do odwołania, natomiast nie, nie, nie zostały żadne dowody nowe przedstawione przez Astona Martina, nie zostało jakieś nagranie czy coś w tym stylu. Aston Martin jedynie zwrócił uwagę, że pierwsza decyzja sędziów była nieprawidłowa, ponieważ nigdzie w przepisach nie ma uściślonego, co to znaczy praca przy samochodzie. No, jest to domyślnie, że rozpoczęcie podnoszenia samochodu, zmiany kół, nie wiem, wycierania kierowcy kasku, czy cokolwiek innego, czy przecierania wlotów. Tego nie można robić, nie, tam można tylko podbiec ewentualnie, chociaż to też jest dyskusyjne, z dmuchawami, żeby ten samochód długo stojący nie przegrzał się. W każdym razie <clears throat> sędziowie uznali, że ta praca była. Aston Martin mówi, ale dlaczego tak uznaliście? Nie ma żadnego dowodu. I tutaj, słuchajcie, zrobili to w godzinę. Przedstawiamy Wam tu sześć różnych nagrań z wyścigów, z odbywania takich kar. Słuchajcie, jak oni musieli, jak oni musieli research zrobić, jak oni musieli się do tego przygotować i jak musieli szybko działać, żeby w ciągu godziny, od gdy sędziowie jeszcze przyznali im to prawo, żeby w ciągu godziny znaleźć sześć przypadków, a przecież to nie jest dość tak częste, że kierowca odbywa karę, sześć przypadków, że mechanicy dotykali wcześniej samochodu, ale nie rozpoczynali pracy i wtedy nie było kary. To dlaczego teraz nas, nas karzecie? Powołujecie się na jakieś uzgodnione wspólnie zasady, ale nigdzie te zasady nie zostały uzgodnione, spisane i nie było tak, że wszyscy się na nie zgodzili. Nie zostało to powiedziane podczas odprawy dla kierowców, dla zespołów i tak dalej, i tak dalej. Nie było tego w notkach dyrektora wyścigu. Dlaczego stąd uznaliście, że dotknięcie samochodu podnośnikiem, gdy nie, rozpo-, nie rozpoczęto fizycznego podnoszenia samochodu, tylko przygotowano się do niego, jest uznawane za pracę przy samochodzie? No sędziowie powiedzieli, hmm, dobra, okej, to wiecie co? We, we, wezwiemy y, jeszcze raz Fernando Alonso i to było bardzo śmieszne, bo wezwali Fernando Alonso w, to, w, w oficjalnym dokumencie y, na spotkanie w sprawie tej apelacji, w sprawie tego right to, to review na y, czterdzieści minut wstecz, czyli o, powiedzmy, że tam o pierwszej lokalnego czasu wezwali go na, na północ dwadzieścia. No i sędziowie uznali, że rzeczywiście, no Aston Martin przedstawił tu dowody, myśleli, sędziowie myśleli, że było uzgodnione, że dotknięcie samochodu to jest praca przy samochodzie, ale nie, więc no, tej kary dodatkowej dziesięć sekund nie wymierzamy, w związku z tym Fernando Alonso wraca na trzecie miejsce. Takie rzeczy się wczoraj działy w Formule jeden. I po raz kolejny, jak mantrę powtórzę, że gdyby takie rzeczy, wyobraźcie sobie, co by się działo, gdyby takie rzeczy działy się w decydującym wyścigu sezonu, w ostatniej rundzie Abu Dhabi dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I po raz kolejny powiem, gdyby Michael Masi wtedy popełnił ten błąd w drugim wyścigu sezonu, pewnie nikt by o tym, o tym dzisiaj nie pamiętał, ale popełnił w ostatnim, gdy Verstappen i Hamilton mieli tyle samo punktów. A gdyby takie jaja jak wczoraj przydarzyły się w ostatnim wyścigu sezonu, gdy dwóch pierwszych kierowców ma tyle samo punktów i który z nich jest wyżej? No, po raz kolejny Formuła jeden ośmieszyłaby się i to nie w skali, powiedzmy, że mikro, czyli tylko wśród obecnych kibiców Formuły jeden, ale to rozniosłoby się po całym świecie. Formuła jeden nie zna swoich przepisów. Ale tu mieliśmy w ubiegłym roku podczas Grand Prix Japonii, gdy nie wiadomo było, jakie zostaną przyznane punkty, czy pełne, czy niepełne. Mieliśmy te, te zamieszania, te niekonsekwencje sędziów i cały czas przekonujemy się, jak dziurawy jest ten system kar.
No i teraz F I A przyznaje, dobrze, rzeczywiście musimy zająć się tymi, e, przepisami i w czwartek najbliższy, dwudziestego trzeciego marca, podczas posiedzenia, mm, takiego komitetu doradczego do spraw sportowych, e, przy F I A zostanie poruszona ta kwestia i jedynym słusznym wyjściem będzie zamienienie słowa working, e, czyli praca przy samochodzie, na touching, czyli dotknięcie samochodu. I wtedy nie będzie, em, znaczy <laughs> zmniejszy się pole do wątpliwości, bo będą nagrania z kamer, będzie widać, czy któryś z mechanik dotknął, czy nie dotknął. Jeżeli dotknął, z automatu jedziemy z karą, bo to pojęcie pracy przy samochodzie jest naprawdę nieostre, bo można to różnie interpretować. Mamy nadzieję, że ta luka zostanie uzupełniona i że takie jaja nie będą nam towarzyszyć, mimo że jasne, dużo się o tym mówi i teraz to, mm, e, jest głośno o Formule jeden, ale nie takiej sławy chcemy, jeżeli chodzi o tę serię. Mam nadzieję, że wyjaśniłem tam Wam wczoraj tę wczorajszą sytuację i mam nadzieję, że teraz już wszystko będzie jasne i w kolejnych wyścigach ze strony sędziów też będzie lepsza praca. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, co myślicie o tej całej sytuacji, czy dobrze się stało, że Fernando otrzymał ponownie swoje trzecie miejsce, czy jednak George Russell powinien je, e, je dostać. E, Dzisiaj bardzo fajny tweet wstawiony przez Fernando Alonso pod tweetem George'a Russella. Jeżeli Wam się też podobało, to zachęcam do subskrybowania kanału, kliknięcia dzwoneczka przy subskrypcji, żeby nie ominęły Was żadne nowe filmy. No i dziękuję za wsparcie vloga na Tipo, na Patronite, na Buycoffee i na YouTubie. Linki do wsparcia znajdziecie w opisie tego filmu. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!